Siemanko, to ja, zwykły ziomek, nagrywamy sobie trochę z Robloxa. Moja nazwa to Mirosek 90. Chcę tutaj sobie pograć, nie mam w co. Tutaj pasy sumo, szkoła Tycoon nie. Restore Tycoon 2 też nie chcę. Power Slap Simulator nie. To możemy jednak zagrać. <clears throat> W sumie jednak nie. Jeśli mi się wyłączy nagrywanie bez powodu i bez pożegnania, to bardzo przepraszam, po prostu mam mało dosyć miejsca. A zagrajmy sobie w Arsenal. Zagrajmy sobie w Arsenala. Jest nowy, jest event, to co ma z 2 dni. To sobie zagrajmy. Chociaż to nie oczekujcie jakichś dużych rzeczy, ale ja za dobry nie jestem. Może mam John Brick, ale to ja kiedyś grałem 3 lata temu. To jest stary skinek. Ale nie no, teraz w Fortnite ktoś ma czarnego pana, czyli Johna, podróbkę Johna Wicka, czyli John Brick chyba. To jest OP i się można go bać. Oła. Lepki deszcz, śnieg. Dupa, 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 du. O, deploy. Ja sobie kupiłem niedawno tego typka. Lecimy do czerwonych. O kurde, jeszcze nic mi się nie załadowało tutaj. A, przepaść. Rametlówka, brama. No wow, ale kto pytał? O, w ogóle P90. Kurde, no co jest? Ja pingu nie mam. Cała gra zacina. Sami widzicie, widzowie.
Ale jak? Jeśli mi się wszystko zacina, to jest niemożliwe, żeby tak grać. Kurde. Ja gram tak w ogóle lepiej, ale teraz, że mi się zacina, no to jest mi się ciężko gra. Jeszcze to ja nawet trafić nie potrafię, więc coś jest z tym. Mówiłem, że słaby jestem. A kysz mi są demonie. Czemu tu mu obrażeń nie zadało? Obrażeń mu to nie zadaje, no. Kurde. Mogę mu jaki... Nie, ja w to nie gram, ja to mam gdzieś. Viral Simulator. Dobra, spróbujmy. Tuku, tuku, tu, tuku, tu, ta, ta, ta. Subskrybujemy. W ogóle. Aha, zapomniałam czegoś do was powiedzieć. Przepraszam za tą długą przerwę, ale nie miałam pomysłu nagrać. Wiem, że i tak tego nikt nie będzie oglądać, ani nikt tego nie zobaczy. Widzowie, poczekajcie chwilę, ja muszę iść po wodę. Przepraszam was za to.
Ząb wybity.